Wiara to łaska. Nie da się przyjąć wiary samym rozumem. Boga trzeba szukać jeszcze sercem. Bo jak mówi Pismo Święte, będziecie mnie szukać i znajdziecie mnie, albowiem będziecie mnie szukać z całego serca. To mówi Bóg do każdego z was. Ja doświadczyłem tej obietnicy i mogę teraz powiedzieć, że jest to prawda, a odnalezienie Boga to jest coś, czego nie da się żałować. Moja prawdziwa wiara zaczęła się około 3 lata temu, kiedy po raz pierwszy doświadczyłem żywego spotkania z Bogiem i od tamtego czasu zmieniłem się o 180 stopni. Dla mnie wcześniej Pismo Święte, mimo że uważałem się za wierzącego człowieka, jakoś było mi odległe, w sensie były tam mądre słowa, można było wiele mądrych rzeczy przeczytać, ale to wszystko było jakby grochem o ścianę, a po moim nawróceniu, po doświadczeniu Boga, czułem, jak Bóg po prostu przemawia do mnie przez swoje słowo, jakby to, co tam było zapisane, było do mnie, trafiało do mojego serca i nie mogłem przestać się tym karmić. Chciałem ciągle szukać Boga, poznawać Boga. Tak działa Bóg, kiedy Go doświadczamy. I każdy, kto doświadczył Boga, może to potwierdzić. Jak mówi pewien cytat, a ci, którzy tańczyli, zostali uznani za szalonych przez tych, którzy nie słyszeli muzyki. Dokładnie tak samo jest z wiarą. Bez doświadczenia Boga nie da się Go zrozumieć. Szukaj Boga, szukaj Go całym sercem i cokolwiek teraz przechodzisz, uwierz mi, że warto. Trzymaj się i z Panem Bogiem.
Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, 'cause I want to see you. Yes, God. Oh, 'cause I want to see.